Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tym razem witamy Was na stojąco, ponieważ
Ponieważ gdybyśmy siedzieli, to by nas nie było widać za ogromu tych ogromnych rzeczy pięknych.
także dlatego tutaj Wam wszystko zaprezentujemy teraz właśnie w tej formie.
A jesteśmy na Kujawach kolejny raz.
I jest to rzut z drugiej hali, w której byliśmy i kupiliśmy troszkę różnych fajnych rzeczy. Zapraszamy.
Zapraszamy.
To od czego zaczniemy? Może od...
Od największych zdobyczy. A największy jest, ojej, taki wielki wazon, bardzo ciężki, można nim ćwiczyć bicepsy.
No i też docenić jego gigantyczną formę, pękatą, fajną, w odcieniach żółcieni, brązu, czerni. Myślę, że jest to super obiekt na przykład na umieszczenie w nim jakichś ususzonych, fajnych, polnych kwiatów.
Tak, myślę, że trafi on do naszego sklepu wraz z jakąś jesienną dostawą i komuś na pewno sprawi bardzo dużo radości.
Też tak myślę. Innym fajnym obiektem, który się trafił, to jest mój faworyt w ogóle z tego rzutu, jest taki piękny porcelanowy wazon, amfora w zasadzie, inspirowana kulturą chińską. I to bardzo bezpośrednio inspirowane, ponieważ ma oznaczenie, w sensie jest to chyba z serii Wuhan, co by nam się jeszcze te 4 lata temu troszkę źle kojarzyło, ponieważ miasto Wuhan było zalążkiem pandemii koronawirusa.
Pandemii
Na szczęście to już za nami, a wazon może cieszyć swoimi pięknymi wzorami w niesamowite pastelowe, wyraziste kolory i złote różne elementy, które im towarzyszą. No jest naprawdę zjawiskowy. Jedynym mankamentem jest to, że ma nieco zakamienione wnętrze, ale myślę, że po powrocie do Warszawy zabierzemy się za jego czyszczenie i uda nam się go doprowadzić do fajnego stanu.
damy radę. Ale są też malutkie wazoniki, jak zwykle, taki też niemiecki, żółto-brązowy i taki szklany wazonik.
Tak, ten jest szklany, z takim malowaniem w krakelury tak zwane, czyli taki celowy zabieg, żeby pokazać jakby spękania, w sensie sam wazonik nie jest spękany, tu chodzi tylko właśnie o to malowanie. Skoro wazony, to może jeszcze ten, bardzo wyjątkowy z racji swojego wybarwienia.
Mhm.
No rzadko się zdarza wybarwienie takie dość diaboliczne, można by powiedzieć, czerwono-czarne, mroczne, ale bardzo ładne, też z motywami, ornamentami takimi kwietnymi.
Demoniczny, tak.
Wazon bardzo zgrabny też w formie.
Pokaż też w środku, on jest cały czerwony w środku.
Jest czerwony, ma wąski wlot, więc dużo roślin się w niego nie zmieści, natomiast kilka ładnych kwiatów wysokich na pewno zrobi wrażenie.
To robi fajne wrażenie.
No i przede wszystkim właśnie jego wybarwienie jest ciekawe. Myślę, że wpadnie w oko komuś, kto właśnie ma bardziej upodobania takie ciemniejsze, czarniejsze, mroczne i idealnie on uzupełni pewnie wnętrze takiego domu.
Dobrze, co dalej? Może...
To może jak jesteśmy przy kolorystycznie jeszcze przy tym wazonie, to jeszcze pokażemy tą ciekawostkę.
Ojej.
Tutaj mieliśmy dylemat, to znaczy mi wpadły w oko te miseczki, miski w zasadzie, one są dość pojemne, natomiast Marek, tak, Marek był sceptyczny, czy je kupować, czy nie.
Ja byłem sceptyczny.
No, stwierdziliśmy jednak, że je weźmiemy z jednego względu, ponieważ są to wyroby robione specjalnie na zamówienie Ikei, ale w latach 70. Jest to produkcja portugalska, porcelana. Co ciekawe, też ich forma jest taka dość w sumie staromodna. Reszta serwisów, jak znaleźliśmy w internecie zdjęcia tej serii, to reszta serwisu jest dość nowoczesna, prawda?
Tak, cały ten serwis ma parędziesiąt różnych części i są naprawdę takie minimalistyczne, proste.
A te akurat są takie dość jakby archaiczne, można powiedzieć, w formie. Natomiast stwierdziliśmy, że fajnie jest mieć coś vintage'owego właśnie z tej firmy.
Stare Ikei. Mhm.
I też znaleźliśmy gdzieś w internecie ogłoszenie, że w granicach 100 zł kosztuje taka miska. Nie sprawdzaliśmy, tak, no bo są dwa rozmiary.
Ale to trzeba jeszcze zweryfikować.
My w sumie te wszystkie miski kupiliśmy za chyba niecałe 100 zł, więc chyba mamy nadzieję, że nam się albo zwrócą, albo że zarobimy na nich.
No tak, mniej trochę. Mhm.
Co dalej?
Co dalej? No może taki kufelek na przykład. To ty o nim opowiedz.
No jest tutaj kufelek. Rzadko kupujemy kufelki, jak wiecie, bo mało kto kolekcjonuje, szczególnie takie bardziej współczesne. Jak już ktoś szuka, to już nowszych. Natomiast tutaj urzekł mnie ten piękny okręt, żaglowiec z, podejrzewam, takich czasów, kiedy jeszcze się pływało i odkrywało nowe lądy.
Żaglowiec. Białe plamy na mapie znikały.
W każdym razie ten żaglowiec jest pod banderą Chyba angielską, tak mi się wydaje.
Tak to wygląda. Znaczy jest to flaga Anglii, ale bandera morska może być trochę inna. Nie, trzeba to sprawdzić.
Może być duńska może, ale chyba... A nie, Revenge się nazywa ten okręt, więc pewnie jest to ilustracja po prostu konkretnego statku.
Mhm. Pewnie tak, pewnie tak.
I też było wykonane w Oakstone, no to podejrzewam, że raczej jest to angielski statek.
Mhm. No i oprócz kufelków mamy też kubeczki. Dwa kubki trafiliśmy. Jeden to jest Deutsche Bahn, czyli niemiecka kolej państwowa, ale tutaj jest też symbol Bundeswehry, czyli
Podwójne obrędowanie.
tak, jest to jakaś szybka kolej, jakiś taki okolicznościowy kubek, a drugi też jest niemiecki, pamiątka z Berlina, z takim graficznym Reichstagiem, już tym takim odnowionym z przeszkloną kopułą.
No i oprócz tego też jest pojedyncza czarna filiżaneczka. No to jest ewidentnie moja słabość do jakichś zdekompletowanych właśnie filiżanek. Jest też, Marek znalazł z serii Melita fragmenty chyba serwisu dla dzieci albo dla lalek.
Tak. To leżało.
Taki piękny kolorek żółty.
Tak, to leżało w takim pudle, gdzie był cały ten serwis, ale każdy element miał utłuczony albo łóżko, albo odpryśnięty i udało mi się jeden cały talerzyk, jedną całą filiżankę znaleźć.
Uszkodzenie. No, jest to urocze. Dodatkowo ja w innym pudle znalazłem jeszcze jajecznik z tej serii, też Melity.
Też Melita?
Jest niesygnowany, ale kojarzę, że już kiedyś mieliśmy Melity, właśnie takie jajeczniki, więc stąd bym tak obstawiał.
A tu jeszcze jeden kufel, tym razem w formie kalosza.
Bardziej szklanka niż kufel. <laughs> No, absurdalny trochę kształt, śmieszny, ale fajna rzecz, taka trochę kiczowata.
Szklanka, tak. Ale fajna rzecz. Mieści 0,30, 0,3 litra.
No to jak kiczowaty, to jeszcze może to.
Tak, to jest coś naprawdę super fajnego. Taka pamiątka z Miami na Florydzie.
Plastik lata 70., 80., nie?
Pewnie tak. Jest to kalendarz taki nabiurkowy. Tutaj można ustawić pokrętłem datę, po angielsku wszystko. Miesiąc, dzień, dzień tygodnia. No i na górze taka kula z pleksji. Niestety ubyło trochę wody, czy wyparowała, czy gdzieś tam się przez te wszystkie lata wysączyła. No ale w środku jest taka podwodna scena z rybkami, jakaś rafa kolorowa może.
Spróbuję może zrobić małą dziurkę, gdzieś uzupełnić ten płyn, może się uda to.
A może się uda to rozkleić jakoś, może to się wykręci w ogóle.
Ja bym tego nie rozklejał, bardziej bym zrobił właśnie dziurkę i wstrzyknął na przykład tą wodę. Fajnie by było, bo chyba ta rybka wtedy by się uniosła i pływałaby ładnie w tym.
Wypływała. A tak z brzuchem do góry trochę pływa.
No Trzeba ją ożywić.
Tak.
To jak tutaj jesteśmy w tym miejscu, to też jeszcze pokażę, jest taki ładny kobaltowy, z kobaltowym wzorem talerzyk bardzo znanej manufaktury porcelany Fürstenberg. Ja bardzo lubię tą manufakturę, ponieważ te ich wyroby są wysokiej jakości. To jest z serii Lotin. Natomiast też, jak już jesteśmy przy Fürstenbergu, to jeszcze się trafiła też pojedyncza filiżanka właśnie z tej fabryki. No, ładny, ładny kształt z fajnym takim bardzo kształtnym uszkiem.
A ja mam naprawdę super rzecz, jeśli już jesteśmy przy talerzach i przy porcelanie. Znowu, znaczy to jest niemiecko-amerykańska rzecz. Jest to taki talerz okolicznościowy, który powstał na jubileusz dziesięciolecia jakiegoś klubu wędrownego, Heidelberg International Wandering Club. I jakby okolicznością chyba jest to, że, znaczy dobra, jest to Alaska and Hawaii 25-lecie jakby, nie, statehood, czyli
Współpracy? Uzyskanie jakby, chyba tak.
statusu stanu. Tak.
No.
Tutaj też flaga Stanów Zjednoczonych ma te gwiazdki, jakby kiedy dołączano kolejne stany, to zwiększała się liczba gwiazdek na tej fladze, także to miałoby sens. W 59 musiały zostać dołączone jako stany Alaska i Hawaje.
Śmieszna rzecz.
No i tutaj mamy taką panią w takim hawajskim stroju, mieszkańca Alaski, no i kogoś, kto Niemcy reprezentuje w takim jakimś tyrolskim kapelutku.
Jest lew.
Jest to lew, tak.
Śmieszne, absurdalne.
No i baloniki, coś wyjątkowego.
No i tak jeszcze, skoro talerzyki, to i paterki. Jest paterka emaliowana.
Paterka emaliowana, bardzo, bardzo ładnie, fajnie wykończona, tak dokładnie, z fajnym wzorkiem.
Rzadko spotykana forma też, nie?
Tak, no bo rzadko jest paterka. Jak jest paterka, to jest właśnie z przyspawanymi nóżkami jakimiś takimi z blaszki, a to jest całe takie pełne, taka obręcz na tej nóżce. No i no jak zwykle na tych emaliach fajne takie zaciekowe wzorki.
To jest jeszcze druga emalia, którą tak tylko delikatnie pokażę, bo tutaj się znajduje dużo drobiazgów na niej, natomiast jest fajna też emaliowana paterka kwadratowa z wywiniętymi do góry rogami. Też bardzo ładny kolor, bardzo ładny wzór. Też posiada zawieszkę tu z tyłu, dzięki której można powiesić tą paterkę na ścianie jako ozdobę.
I pokaż też,
No a w środku w paterce znajdują się różne takie znaczki. Jest clown, jest znaczek no, czyli nie. Jeszcze jeden clown, tylko inny.
Są też puste takie okrągłe znaczki z agrafką, może coś w nich zrobimy sami, a także takie w kształcie truskawek obciążniki do obrusów. Jak się na tarasie przykrywa stół obrusem lub ceratą, to można takie obciążniki przyczepić na rogach, wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo, że wiatr zdmuchnie nam taki obrus.
Ja tu mam taką rybę, troszeczkę ukruszoną, ale pójdzie jako podstawka pod gąbkę do zmywania naczyń u nas w sklepie pewnie.
Ładna bardzo ta rybka, szkoda, że uszkodzona.
Fajna, no szkoda.
Pierwszą rzeczą, którą w ogóle w tej hali znalazłem, to było takie pudełeczko drewniane z gołębiem pocztowym, z listem w dzióbku. Otóż fajne jest w tym pudełeczku to, że ma tutaj przegródki, takie skośne przegródki, ewidentnie na znaczki pocztowe, takie do używania w sensie. Pewnie to służyło komuś na biureczku, komuś, kto wysyłał dużo listów i sobie pobierał stąd właśnie te znaczki.
I co, dużo kieliszków i pucharków zakupiliśmy, na przykład taki set 5 fajnych pucharów czy kielichów. Raczej myślę, że to są puchary do lodów, może do jakiegoś deseru.
Myślę, że tak.
Z takim delfinkiem w nóżce. Trochę kicz, ale fajna rzecz, dająca dużo przyjemności.
Ale fajne, no. No jest też jeszcze ten kryształowy kieliszek do brandy. Kryształowy, stąd wiemy, że jest nawet zachowana nalepka, jest to prawdopodobnie francuski kryształ, 24% ołowiu w stopie tego szkła. No i piękny wzór w takie stokrotki, można powiedzieć. No i fajny rozmiar, duży taki, dlatego go wzięliśmy, bo jest naprawdę wyjątkowy kieliszek.
No tu taki kieliszek, no już raczej do wina, z taką świderkowatą nóżką piękną i w pięknym kolorze.
No i jak kieliszki, to jeszcze...
To jeszcze tutaj pokażę takie dwa, chyba do likieru, czy nie wiem do czego, ale szkło jest niebieskie, ale też trochę takie opalizujące i złota kratka, takie urocze,
No jak jesteśmy przy kieliszkach, to też jeszcze mi się udało w takich koszach wszystko za drobne monety wygrzebać taki kielich specjalnie dla Marka. Jest tu Millennium, Sylwester milenialny 1999-2000, pędzącą świnką po środku, także
która przeskakuje szczęśliwie w nowy rok.
no i proszę bardzo, Marku, to do twojej kolekcji.
No dziękuję. Dziękuję.
No co tu jeszcze nam się trafiło? Jakieś takie drobiazgi typu forma do na przykład kremu brûlée.
Taki pucharek, nie wiadomo na co, taki ludowy powiedzmy, ale
Szklanka, reklamówka oranżiny.
Taka cukiernica, też ze Strasburga. Ładne szkło.
No i jajecznik, co ciekawe, Rosenthala, Biała Maria, przedwojenny, po tym można wnioskować po sygnaturze, więc też ciekawostka. Wygrzebana też w koszyku takim z drobnymi rzeczami.
A tutaj mamy taką bardzo fajną lampkę, dość starą. Abażur jest naprawdę w ładnym stanie, nie jest poplamiony, co się niestety bardzo często zdarza w takich rzeczach starszych. Nie jest popruty, jest w super stanie. No, tu jest porcelana, tu jest drewno.
Jest fajne okablowanie i fajna wtyczka, bardzo stara.
Tak, taka wtyczka z podkówką, naprawdę stara. Sam przełącznik też jest taki fajny, zgrabniutki, tak się go miło, takie satysfakcjonujące to jest, kiedy się go stryka.
Natomiast lampka sama ma jeden mankament, ponieważ ma oprawkę do żarówki cokołowej, no więc pewnie po prostu będziemy musieli wymienić tą oprawkę na współczesną.
Znaczy, niby są pewnie takie żarówki, ale jest to, myślę, że problematyczne dla kogoś, kto chciałby u nas kupić taką lampkę.
W Polsce są w ogóle nieużywane takie żarówki, w związku z czym bez sensu to się trudzić, zamawiać przez internet, lepiej zamówić oprawkę za parę złotych, wymienić i mieć już taką, do której będą pasować na przykład żarówki E14.
Mam coś takiego, właściwie nie wiem, dlaczego to kupiłem, chyba dla ciebie, ale jest koszyczek.
No, przyda się do mycia jakichś elementów na przykład. Kupiliśmy sobie też po samochodzie, to jest twój.
Tak, to jest twój.
Ty masz Opla, ja mam Renówkę. Jest to seria Lesneya, brytyjskiej firmy. Models of Yesteryear. Jest to, u mnie jest dokładnie to Renault z 1911 roku, a twój,
U mnie 1909 Opel Coupe.
więc mamy czym wrócić do domu z wakacji.
I są kompletne, w ładnym stanie, nie poobijane za bardzo.
Ciekawe, ile rzeczy się zmieści do tych aut.
Tak, myślę, że to się zmieści. I chyba ostatnia rzecz, która tutaj...
No, prawie ostatnie.
Prawie ostatnia, no dobra, no ale idzie truskawa, deserek.
To jest deserek, owoc na deser. Troszkę podniszczona, ale fajna. Truskawa.
Trochę wyszarpaliśmy ją z tego sklepu, bo nie miała ceny naklejonej, ale spytaliśmy o nią i nam ją sprzedano bez problemu, natomiast w tym sklepie służyła jako taki element scenografii do robienia zdjęć, chyba żeby mylić ludzi co do skali przedmiotów. Ale tak, pani trochę z żalem, ale z uśmiechem też nam ją oddała, skoro nam się spodobała.
W sensie sprzedała.
No, sprzedała oczywiście. Fajna rzecz. Nie wiem, do czego pierwotnie służyła, no ale my ją też pewnie na witrynie, na wystawie sklepowej ją ustawimy. Też będzie żal nam się z nią rozstawać chyba, nie? Bo lubimy takie rzeczy.
No pewnie tak, bo fajna truskawa.
No jeszcze wygrzebałeś gdzieś w elektrorzeczach, tak powiem.
Tak, ja wygrzebałem jakiś taki gadżecik firmy Hama i ja nie wiem, szczerze mówiąc, co to jest. Tutaj są wejścia, chyba wejścia głośnikowe, tak jakby to był jakiś taki rozdwajacz sygnału głośnikowego i można sterować, jest on-off, 1, 2, 3, tak jakby trzy głośniki można było.
Być może.
Pewnie
Więcej.
jedno jest wejście i wyjście na 3.
A, i wyjście.
Także można ze zwykłego systemu zrobić taki system, że w trzech miejscach są stereofoniczne głośniki i ja myślę, że nam się to bardzo...
Znaczy amplifier, tu masz speaker.
Czyli amplifier to jest wejście.
I jeden. I tutaj możesz rozdzielić sobie na trzy pary głośników.
Tak. Tak, jest 1, 2, 3 i każdy można pstryknięciem wyłączyć w dowolnym momencie.
Czyli w sumie moglibyśmy sobie to podłączyć w sklepie do naszego wzmacniacza i w różnych miejscach sklepu umieścić głośniki, żeby mieć jednocześnie na, nie wiem, 8, 6 głośnikach dźwięk, tak?
Tak. Tak. Albo ja będę miał stereo na swoim biurku, ty na swoim biurku i gdzieś tam na sklep będzie szedł trzeci i będziemy mogli tym sterować.
Jeszcze jeden. Jak jesteśmy przy elektrorzeczach jeszcze, to ja wygrzebałem z kolei coś takiego. Nówkę sztukę, VideoCut. Jest to urządzenie, taki mikser do używania wraz z magnetowidem do cięcia i przetwarzania kaset, filmów, materiałów zapisanych na kasetach VHS. Jest to chyba nieużywane, bo jest tu nawet instrukcja obsługi, są kabelki, jest to całe urządzenie, jest też jakaś przystawka do niego. Wszystko jest oprawione w styropian, który nie wygląda, jakby był kiedykolwiek wyciągany, szargany, używany. A jest to przedmiot, który kupiłem specjalnie dla Ciebie, Marku,
O, dziękuję bardzo.
bo Marek właśnie korzysta z takich urządzeń różnych, ma różne miksery, jakieś tam urządzenia właśnie do edycji filmów VHS.
No tak, bo to jest taki amatorski sprzęt. Myślę, że w latach 90., może jeszcze 80., to już są lata 90., ale popularny. Myślę, że dla takich małych firemek, które realizowały nagrania z wesel na przykład, czy z komunii, czy z jakichś różnych okazji właśnie w formacie VHS. Czyli to nie musiała być jakaś super jakość, nie taka jak do telewizji. Taki...
No, urządzenie fajne i na pewno Ci się przyda, nie? Przy tych twoich projektach różnych takich fajnych.
Tak, tak.
Marek na przykład robi reklamy naszego sklepu na Właśnie VHS-ach
Tak, na telewizorku takim CRT starego typu kineskopowym, który ustawiamy w witrynie i coś takiego bardzo przyciąga, myślę, że ludzi, którzy przechodzą ulicą obok naszego sklepu i dodatkowo tak, od razu widzą, że to jest jakieś miejsce związane z rzeczami vintage, ze starociami.
i doceniają właśnie taki, no i budzi sentyment, a jeszcze dodaje dodatkowego smaku, świadomość tego, że to jest robione też na takim vintage'owym sprzęcie.
Budzi to sentyment na pewno. Zgadza się.
No i to by było na tyle.
Tak, to wszystko.
Dziękujemy bardzo za oglądanie.
Napiszcie w komentarzach, co Wam się najbardziej podobało, albo co Wam się nie podobało.
No i zapraszamy do komentowania i lajkowania naszych filmików.
Wysyłajcie nasze filmiki znajomym, udostępniajcie je.
Subskrybujcie też nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście.
I też odwiedzajcie naszą stronę internetową i oczywiście nasz, jeżeli tylko będziecie w Warszawie, na Pradze, na ulicy Wileńskiej 21, nasz uroczy vintage sklepik.
Na Pradze Vintage sklep Look Inside. Zapraszamy i dziękujemy.
Zapraszamy. Dzięki.